Raz. Trzymaj. Jedziemy, łap.
Lekko wojski zrobię.
Nie, nie, no to, to wchodź takie rzeczy. Napieramy, Kacper, napieramy, Kacper, napieramy. O, niech się pompuje, spokojnie, Kacper, ty masz zrobić swoje, ty masz swoje. Już, szarpnięcie, pam. Hop. Niech się pcha, tak. Do środka się obracaj, do środka. Wstań, wstań. Do środka, Kacper.
Do uchwytu, do uchwytu, do uchwytu, cały czas do uchwytu.
Podejdź, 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 podejdź. Do uchwytu, do uchwytu, Kacper. I pod paszkę, tak. Wbijasz. Spokojnie. Wejdzie, to w końcu wejdzie.
Do uchwytu, do uchwytu.
Trzeba zaatakować, Kacper. Trzeba zaatakować. Nogę wystawił.
Do uchwytu.
Z paszki schodzisz.
Za łatwo mu uciekają tą, tą pachą, jak wchodzi. Do uchwytu, do uchwytu.
Dawaj, Kacper, dawaj, Kacper. Dawaj, Kacper, Kacper, Kacper.
Do uchwytu, do uchwytu, Kacper, do uchwytu, do uchwytu.
Dla siebie akcję zrób.
Tak niwelujesz wszystko. Obrona, nogi, obrona.
Broń, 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 głowa, głowa, kostka, kostka! Złap tą kostkę!
Obrona, obrona, nogi, nogi w tył, nogi w tył.
Nogi w tył, Kacper!
Nogi w tył, nogi do tyłu mocno. Nie daj zajść za tą nogę.
Obracaj, obracaj, obracaj!
Do tyłu, ręka pod brzuch. Jak se do, daj.
No co nogę dałeś zajść? Broń to do końca!
Nogi do tyłu, tak. Szukaj obejść.
Obejście teraz, musi być obejście!
Cofnij się, obejście.
Musi być obejście, Kacper!
No taki kurwa wolny jest jak muł.
Kacper, musi być obejście, chłopie, bo stoisz w miejscu. Dawaj, Kacper. Niech se ma, zobacz, już napieraj, napieraj łapami. Napieraj łapami, już! Do środka. Zrób akcję, dla siebie zrób akcję.
Odbicie. Tak.
Odbicie, już, nie czekaj, odbicie, już!
Poczekaj, prowadź, tamten ma trzydzieści sekund.
Jak się prostuje, jak się prostuje. Kacper, szarpnięcie.
trzydzieści sekund, trzymaj się.
Nic się nie stało, tak.
Dobre to szarpnięcie, dobre to szarpnięcie było.
Szukaj, teraz! Zaciągnij sobie, zaciągnij sobie!
To by mu się przydał ten dwa punkty.
Zaciągnij, zaciągnij, zaciągnij! Kacper, zaciągnij, zrób dla siebie akcję.
O tak, dobre, dobre był ten pozorujący.
Kilka.
Dobry był.
Czy zacząć walczyć normalnie? Zacznij walczyć.
Wejdzie Jax, wejdzie Jax. Napieraj szarpnięcie, Kacper, napieraj szarpnięcie. Muszą zbijać, zbicie.
Tak. Życie bliżej, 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 to nogą zajść. Co nogą zajść? Mogę? Proszę chwilę? Nagrywa się, żeby tak trzymać. Dawaj, dawaj. Dawid, trzymaj.
Wytarłeś go?
Nie chciał.
No zaraz kurwa sędzia go zawoła, zobacz.
Spokojnie, jedziesz od początku, Kacper. Twoja gra musi być. Cały czas twoje. Cały czas twoje, Kacper. Będziesz rzucał.
O tak, dobre, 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 to jest bardzo dobre, dobre, bardzo dobre to jest.
Zrób sobie atak, zrób sobie atak. Zaciągnij, patrz, nogę wystawia cały czas.
Szarpnięcie, szarpnięcie tak jak ci mówiłem. Musi być uderzenie na łeb.
Ale Kacper zajechany jest, Kacper zajechany jest, zobacz.
O tak, bardzo ładnie, zaraz wejdzie, tak. Niech się nie śpieszy z tym.
Spokojnie, Kacper, spokojnie. Do środka, do środka.
Tak, i teraz zbicie i masz.
Do środka, nie klękaj, nie klękaj, tylko wejdź.
Zbicie i masz.
Zbicie i masz.
On nie pracuje.
Kurwa, Kacper, trzeba pracować.
Zapozoruj, zapo...
Ten idzie. Kacper, dawaj, nie może być, Kacper jeden na jeden nie może być.
Tak, tak, dobre było. Teraz, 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 masz, masz, masz. Dobrze.
Dawaj, Kacper, trzeba akcję zrobić.
Ucieka, ucieka do tyłu.
Tak, wstawaj, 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 wstawaj.
Tak. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj spokojnie, trzymaj pod pachę. Trzymaj tak, trzymaj.
Podkacz nogę, tak.
Tak.
Cztery, tak.
Pięknie. Cztery. Tuszaj.
Siadaj, trzymaj go. Nie może ci uciec.
Trzymaj.
Nie może ci uciec, Kacper. Ręce mu rozciągnij. Ręce mu rozciągnij.
Tuż.
Leży, tuż.
Pięknie.
Koniec walki na macie trzeciej.